Witam, ja jestem Doveris, a to kolejny odcinek z gry Runes of Magic. Znajdujemy się obecnie przed miastem Varanas i wchodzimy od razu do środka ukończyć tam kilka misji. Założymy sobie jeszcze lepszą broń, tym razem młot dwuręczny i ten naszyjnik, jak dobrze pamiętacie, który dostaliśmy z jednego z zadań. Varanas już mamy czyste pod względem misji i musimy wracać do Tageny. Przy okazji jeszcze powiem, że w momencie rozpoczęcia tego odcinka mamy dwadzieścia osiem tytułów oraz trzysta siedemdziesiąt siedem misji. Przyjęliśmy misję Koszmar. Jak widzicie, pojawił się jakiś demon z krainy snów, którego musimy zabić. Zdobyliśmy już esencję i magiczny proszek Tageny. Możemy teraz się udać do obozu Zurchidonu, żeby dokończyć tam misję. Jak w pierwszej kolejności udamy się tutaj do Świątyni Zapomnienia, żeby ukończyć dwie inne misje. Jedna z misji wymagała tego, aby użyć taki kryształ pod nogami olbrzymiego strażnika. Jak widzicie, jest on bardzo duży, jednak ktoś tutaj był przed nami i go niestety już zabił. Jednak i tak to pozwoliło nam użyć kryształ po prostu w miejscu, gdzie on leży. Tutaj musimy kliknąć ten ołtarz bogów i chwilkę poczekać. To pozwoli nam ukończyć kolejną z misji. Wracamy z obozu Zurchidonu. Mamy dwie misje do oddania po drodze i kolejną w mieście Varanas. Możemy ukończyć misję u Łukiego. Możemy, mamy tutaj do wyboru buty. Weźmiemy sobie oczywiście te kolcze. Są one dopiero na dwudziesty drugi poziom, lecz założymy je, gdy już ten poziom wbijemy. Ponadto dostaliśmy kartę, która da nam dwa zręczności. Podobnie jak wcześniejsze z misji, po prostu jej użyjemy. Jak widzicie, mamy już pięć kart. Otrzymaliśmy dziewiętnasty poziom. By ukończyć tę misję, musimy sobie wejść tutaj do domku w Dolnym Mieście Zachodnim i iść na górę, porozmawiać z jedną z osób. Dostaliśmy kolejne zadanie i tym razem musimy wrócić z powrotem do Auli Oka Mądrości. Natomiast kolejna misja, jaką otrzymaliśmy, prowadzi nas już do Doliny Aslan. Sprawdźmy sobie, czy mamy jeszcze jakieś misje, które pozostały nam do zrobienia tutaj na miejscu. Ta misja również nas wysyła już do Doliny Aslan. Mamy jeszcze trzy misje w porzuconym opactwie, których nie będziemy w stanie zrobić. Jedną w Krwawej Galerii, jeżeli dobrze pamiętam, chyba tak się nazywała, nazywało to miejsce. Tak, tutaj jest ta misja.
No i ta też jest już w Dolinie Aslan, więc wygląda na to, że wszystkie misje, które mogliśmy zrobić w Srebrnych Źródłach, zostały już przez nas ukończone, nie licząc oczywiście tych, które są do zrobienia poprzez wykonanie instancji. Więc tak naprawdę nie pozostaje nam nic innego, jak udanie się do Doliny Aslan, czyli do następnej strefy. E, Jeszcze po drodze zahaczymy sobie tutaj o, o to miejsce, ponieważ widzę, że przegapiłem tutaj jakieś zadanie. Misja, którą tutaj otrzymaliśmy, również każe nam iść do Doliny Aslan, więc nie mamy innego wyjścia tak naprawdę. Jesteśmy w Dolinie Aslan, przyjmujemy tutaj pierwsze questy i oddajemy te, które nas tutaj wysłały. Jak widzicie, większość z questów kieruje nas do opuszczonej kopalni, więc tam się w pierwszej kolejności udamy. No i jeszcze po drodze pozabijamy sobie tutaj jakieś potworki, które są potrzebne do innych zadań. Przedzieram się powoli przez tą kopalnię, zabijając tych nierobów i dużo grzybów, które tutaj chyba założyły jakąś swoją bazę, powiedzmy. I widzę, że mamy tutaj do oddania misję kawałek za, za tym zakrętem, więc tam się kierujemy. Misja oddana i dostaliśmy kolejną, którą możemy znów oddać po prostu w tym obozie Kilana. Zbieramy właśnie starożytne dokumenty, które zostały tutaj zgubione. Wyszliśmy już z opuszczonej kopalni, wykonaliśmy tam w zasadzie wszystkie misje, jakie mogliśmy na, na ten moment. W tym momencie zabijamy sobie włochate żaby tutaj kawałek dalej. Wbiliśmy właśnie dwudziesty poziom. Dostaliśmy tutaj powiadomienie, które info-, informuje nas, że możemy uzyskać dodatkową klasę. Tak jak mówiłem, mamy już dwudziesty poziom na wojowniku i dwudziesty poziom na strażniku. Póki co sobie to odpuścimy i po prostu załatwimy sobie tą sprawę w momencie, gdy będzie nam to po drodze. A żeby to zrobić, musielibyśmy wrócić do Varanas, a póki co wolę sobie wykonać chyba wszystkie questy tutaj już w Dolinie Aslan, skoro jesteśmy. Natomiast gdy skończymy tą mapę, to nie będziemy przechodzić dalej do Wyżyny Ystra, tylko wrócimy się właśnie i zaczniemy sobie levelować to Wybrzeże Okazji i Ksawierę. Taki jest przynajmniej plan na ten moment, a jak to wyjdzie w praktyce, to <laughs> jeszcze myślę, że się okaże. Mamy możliwość rozdać, y, punkty talentów kolejnego skilla, Brutalna Siła, który po prostu zwiększa naszą statystykę siły, więc to się na pewno nam przyda, więc damy tutaj maksymalną ilość punktów. Mamy tutaj już wiele questów do oddania, natomiast myślę, że w pierwszej kolejności pozbieramy sobie te questy, których wcześniej nie mogliśmy wziąć. Nie będziemy nic oddawać na naszym wojowniku, tylko najpierw pójdziemy sobie do pokojówki i zmienimy swoją klasę na strażnika, aby levelować w pierwszej kolejności naszą klasę główną.
Przy okazji po drodze wykonamy sobie te dwa zadania. Musimy tutaj zebrać jakieś próbki wody. Pierwszą próbkę wody pobieramy w tym miejscu ze strumienia. Jak widzicie, misja ukończona. Natomiast drugą próbkę obok takiego wyróżniającego się czarnego drzewa. Ponadto możemy przyjąć kolejną misję od tego drzewka właśnie. Jesteśmy w kolejnym mieście. Jest to Srebrny Wodospad. Tutaj będzie teleport, więc sobie od razu go zapiszemy w tym miejscu, żeby oszczędzić czas na bieganiu, jak to mamy już w zwyczaju. Natomiast pokojówka, z tego co pamiętam, jest w karczmie gorzelni, więc niestety dla nas musimy przejść ten, no w zasadzie całą mapę, więc całkiem duży kawałeczek, żeby zmienić naszą klasę. Odpalimy sobie nasz kryształ natury, żeby szybciej biegać, jak pamiętacie, i zasuwamy z powrotem w stronę opuszczonej kopalni. Przy okazji musimy tutaj troszkę bardziej uważać, bo zapędziliśmy się stosunkowo daleko jak na ten poziom. Potworki tutaj mają już jakiś dwudziesty siódmy poziom, czy nawet tutaj trzydziesty, jak widzicie, więc musimy być bardziej ostrożni niż zazwyczaj. Wracając, przejdziemy sobie teraz z tej strony, ponieważ mamy tutaj jakąś misję do zrobienia. Znaczy musimy znaleźć kielich ofiarny, który będzie znajdował się przy tym jeziorku. Misja ukończona, wracamy do obozu. Oddajemy teraz te wszystkie misje. Poziom dwudziesty pierwszy. Dostaliśmy jeszcze lepszy mieczyk, więc go sobie założymy. Musimy zebrać tutaj aż dwadzieścia łusek mrówkojadów i w dodatku dwadzieścia tajemniczych grzybów, więc troszkę tutaj spędzimy czasu na pewno. Jak widzicie, poleciała nam kolejna karta. Tym razem jest to włochata żaba z Aslan. Ciekawe, ile ona będzie warta. Fajnie było, jeżeli chociaż tyle, co poprzednio, to znaczy te pięć milionów, jakbyśmy za nią dostali, to byłoby naprawdę wyśmienicie. Mamy tutaj taką misję jak test uczennicy Wachtosa, która każe nam znaleźć yy, stworzenie przypominające ważkę, więc chodzi to o tą szaloną kiosadę. Natomiast nie jestem pewien, czy jesteśmy w stanie tą misję wykonać, ale spróbujemy ją wykonać. Z tego co pamiętam, to ona na około siedemdziesiąt procent H P po prostu staje się nietykalna, więc musimy ją zbić tylko do tego poziomu. Oczywiście w pierwszej kolejności rozkażemy to naszemu duchowi dębu. I może sobie zagramy melodyjkę przed bitwą. Jak widzicie, nasz duch dębu nie bije ją po dużo, bo jedynie po siedemset. Natomiast nie wiem, czy chcę im przeszkadzać tak naprawdę, ponieważ obawiam się, że może się szybko na mnie sfokusować i mogę mieć przez to problem. Nie chciałbym tutaj zginąć jeszcze.
Będziemy ją delikatnie obijać. Szkoda, że nie mamy miernika agro, wtedy bym chyba widział, ile agro ma duch dębu, a ile ja. Jak widzicie, ta szalona kiosa załączyła jakąś umiejętność, niezniszczalność. To sprawia, że jest niewrażliwa na obrażenia fizyczne, a my ukończyliśmy tą misję, więc możemy już stąd uciekać. Potrzebujemy jeszcze zabić kilka grzybów, więc wejdziemy sobie tutaj do kopalni, żeby to zrobić. A następnie pójdziemy do tego jeziora, przy którym przed chwilą w zasadzie byliśmy, żeby zebrać stamtąd jeszcze próbkę wody. Przy okazji, wychodząc z kopalni, oddamy sobie tutaj misję, ponieważ mamy do oddania obok. Chodzi tutaj taki boss, który ma dwieście tysięcy H P. Z nim to już na pewno nie mamy szans na ten moment, więc wolelibyśmy przypadkiem na niego nie, nie natrafić. Oddamy sobie kilka misji. Być może to nam pozwoli zdobyć dwudziesty drugi poziom. Otrzymaliśmy kolejny tytuł. Jest też dwudziesty drugi poziom. Dostaliśmy kilka kolejnych questów. W zasadzie w tym momencie każdy jest do wykonania, można powiedzieć, że gdzie indziej. Aczkolwiek w pierwszej kolejności wrócimy do opuszczonej kopalni i zrobimy to, co musimy tam zrobić. Potrzebuję wydropić dwanaście takich proszków z tych grzybów. I już siedzę tutaj naprawdę długo, zdążyłem wydropić z pięćdziesiąt tych innych próbek, y, włókna grzyba, które są potrzebne do misji dziennej. Natomiast poprzez zabicie pięćdziesięciu grzybów otrzymałem tylko osiem tych proszków, więc drop jest naprawdę bardzo fatalny. W końcu się udało, otrzymaliśmy dwunasty proszek, więc możemy już stąd się zawijać. Dawno nie dostaliśmy żadnej receptury, natomiast właśnie to się zmieniło. Mamy mały problem, bo nasz duch dębu zaatakował właśnie tego Tailina, tego bossa tutaj, który patrolował okolice. Nie chcemy z nim walczyć, więc zdecydowanie sobie po prostu stąd odejdziemy, żeby on się zresetował. Wykonaliśmy już misję z mrówkojadami. Teraz udamy się do Srebrnego Wodospadu, wykonamy sobie tą misję oraz tą misję. Oddamy questy, które tam będziemy mogli i wrócimy do obozu Kilana. Musimy pobrać stąd próbkę wody, jak mówi nam misja. Chociaż to nam nie działa, nie wiem dlaczego, a powinno mi się wydaje. Może gra wymaga tego, żebyśmy byli na dole tam. Jest taka szansa niestety. To może najpierw oddamy sobie tę misję, a tą zrobimy, gdy będziemy wracać, żeby nie schodzić tam na dół, ponieważ potem trzeba wracać tutaj naokoło i nadrabiać dużo drogi. Jak widzicie, otrzymaliśmy kolejny tytuł: Niewrażliwość na korozję czarnego drzewa. Teraz sprawdzimy sobie tą misję z wodospadem. Myślę, że mogę sobie tędy pójść na skróty. Tak, nie powinno się nic stać. Dokładnie. Staniemy sobie pod wodospadem i spróbujemy tutaj użyć tej fiołki.
Jak widzicie, tym razem zadziałało, więc niepotrzebnie leciałem tam na górę najpierw. I teraz oddajemy misję w tym obozie. Jedna z misji związana z tą ważką nad jeziorem każe nam wracać się do Srebrnego Źródła celem zdobycia kilku składników z ważek i strusi. Z tego co widzę, to też będzie bardzo ciekawe dropienie. Jest to ta sama misja jak z tymi grzybami, bo zabiłem aktualnie chyba z dziesięć już strusi i nie dostałem ani jednego piórka, więc troszkę tutaj czasu spędzę na pewno. O, jest pierwsze piórko. Co gorsze, czekają nas jeszcze te cienkie skrzydła ważki, a nie spodziewałbym się, żeby tam miało być lepiej. Po niekrótkich męczarniach mamy już wszystkie potrzebne kolorowe pióra, natomiast teraz musimy jeszcze załatwić sprawę ważek. Wydropiliśmy ostatni potrzebny przedmiot, więc możemy już wracać do Doliny Aslan. Chociaż myślę, że skorzystamy sobie z przywołania i będąc tam blisko domu aukcyjnego wystawimy naszą wydropioną wcześniej kartę żaby na sprzedaż. Jak widzicie, też nie ma historii tej karty, więc nie została sprzedana prawdopodobnie do tej pory. Więc tak samo myślę, że wystawimy ją sobie za pięć milionów i jeżeli uda się ją za tą cenę sprzedać, to będziemy zadowoleni. No chyba że potem dowiemy się, że była warta zdecydowanie więcej, no to możemy mieć lekki niesmak. A my w tym czasie wracamy sobie do obozu Kilana oddać tą misję. Misja oddana i kolejna, jaką otrzymaliśmy, to misja na zabicie tej ważki. Jesteśmy w miejscu, gdzie powinna znajdować się ta ważka, lecz widocznie ktoś ją tutaj musiał przed chwilą ubić przed nami, więc myślę, że po prostu w tym momencie sobie zakończymy odcinek, a to, czy uda nam się pokonać tą szaloną kiosadę, będziecie mogli się dowiedzieć w kolejnym materiale. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Cześć, trzymajcie się.